Dzień dobry, witam Was. Któregoś razu na jednej z rozmów ojciec zapytał mnie tak. Co dasz ludziom, jeśli zabierzesz im wiarę? Ja się tak troszkę zmieszałem, bo nie wiedziałem, co mu mam odpowiedzieć. W ogóle zaskoczenie było dla mnie, jak można komuś w ogóle zabrać wiarę. Ale po dłuższym potem zastanowieniu minął jakiś czas od tego spotkania w Nowej Hucie z ojcem i zacząłem się zastanawiać, czymżeż jest ta wiara. Co to jest, skoro można to zabrać? Skoro można to zabrać, to znaczy, że można to komuś dać, ofiarować w prezencie, a może narzucić. To jest coś, co musi to być coś, co zostało nam w jakiś sposób przekazane, czy z naszą dobrą wolą, czy bez naszej dobrej woli, ale coś, co nie pochodzi zupełnie od nas, czyli sztuczny twór, sztuczne pewnego rodzaju zasady, które nabyliśmy w drodze kupna, sprzedaży od innego, otrzymania, a być może ciężkiego zdobywania. I rzeczywiście definicja wiary, wiara jest darem pochodzącym od Boga. Ale że ojciec na jednej z rozmów powiedział mi wyraźnie tak. Tu na tej planecie Boga nikt nigdy nie widział. W związku z powyższym, od jakiego Boga moglibyśmy otrzymać tą wiarę? Tak zacząłem się też zastanawiać nad tym. Doszedłem do wniosku, że jest to po prostu, no właśnie. Ale czy ja wam mam zabierać waszą wiarę? Ja nie jestem od zabierania wam waszej wiary. Natomiast zacząłem zadawać takie pytanie sam sobie już jakiś czas temu odnośnie kościołów. Na jednej z rozmów ojciec, nie mnie, bo ja o to nie pytałem, ale ojciec mówił taką rzecz. Chrystus nie wybudował ani jednego kościoła. Jak to możliwe? Jak to możliwe, żeby założyciel doktryny religijnej, twórca doktryny religijnej, na którym wzorujemy się, wzorują się chrześcijanie, cały świat chrześcijański, jak to możliwe, żeby on nie wybudował żadnej świątyni? No tak, ktoś powie, że były wtedy świątynie w domach, o nich się modlono, że dom był świątynią. Tam, gdzie mieszkali, to była świątynia. No ale obecnie też mieszkamy i nikt nie nazywa swojego domu świątynią, tylko świątynią nazywamy budynek, który trzeba ogrzać, opalić, który trzeba utrzymać w czystości, za który trzeba zapłacić podatek za to, że on tam po prostu stoi. Oczywiście ten podatek jest niższy niż inne budynki, które są waszą prywatną własnością, ale jaki jest najstarszy kościół na świecie? Czy ktoś z was zadawał sobie takie pytanie?
Ja znalazłem odpowiedź, superinteligencja odpowiedziała mi tutaj w internecie, wam przeczytam. Za najstarszy udokumentowany archeologicznie kościół na świecie, bo o mrzonkach to w ogóle nie rozmawiajmy, bo to są inne są mrzonki, to możecie też taką mrzonkę znaleźć, ale najstarszy udokumentowany kościół na świecie. Chodzi o budynek, żebyście tutaj, wiecie, ja wiem, co to znaczy kościół, że kościół to wspólnota ludzi, to jest kościół Boży, kościół ludzki. To nie ten kościół mam na myśli. Mam na myśli budynek, w którym ludzie się gromadzą, gdzie jest kapłan, gdzie chodzi, zbiera kasę, tam gdzie błogosławi, gdzie udziela sakramentów. O taki budynek mi chodzi. Specjalnie do tych obrządów przeznaczony. Najstarszy udokumentowany archeologicznie kościół na świecie to świątynia z Agaby, miasta na południowym skraju Jordanii. Udokumentowanie to jest na podstawie monet i innych artefaktów odkrytych podczas wykopalisk. Nie wiem, jakie to te artefakty inne i czy monety mogłyby świadczyć o tym, że jest to świątynia. To raczej słaby, słaby atrybut, ale powiedzmy, że były tam jakieś lichtarze, powiedzmy, że była tam monstrancja, to wtedy tak. I teraz, jaki to jest rok? Możecie teraz zgadywać. Zgadujcie, możecie się pomylić o 100 lat. O 100 lat. To jest 294 rok naszej ery. 300 lat po narodzeniu Chrystusa. 300 lat po narodzeniu Chrystusa wpadli na pomysł, żeby wybudować świątynię. Ja rozumiem czasy prześladowania chrześcijańskiego, no dobrze. Ale to nie trwało 300 lat, ta krystalizacja. 300 lat po narodzeniu Chrystusa ktoś gdzieś wpadł na pomysł. Być może są starsze świątynie, starsze kościoły, ale nie zostały jeszcze odkryte. Być może tak jest. Teraz, co ja tu jeszcze mam ciekawego? Miałem tutaj jeszcze, chodziło mi o Armenię. Najstarszy kościół w Armenii. Jest, tutaj mam. Czy się to włączy? No. Gazeta na niedzielę mi się otworzyła. Najstarszy kościół w Armenii, odkryty na planie krzyża równoramiennego, na takim planie. I jest ten krzyż połączony takimi skosami, tak jakbyście boczne belki połączyli pod skosem. W ogóle to nie przypomina krzyża. To jest taki plan, taki geometryczny, zamkniętej bryły geometrycznej. Ale niech będzie, że jest to krzyż. Na terenie starożytnego miasta Artaksata, którego ruiny znajdują się w pobliżu miasta Artarszat, archeolodzy odkryli najstarszy kościół chrześcijański w Armenii.
Międzynarodowy zespół archeologiczny, na który składa się badacz i tak dalej. Tutaj z Armenii byli badacze z Niemiec podczas wykopalisk realizowanych na obszarze stanowiska Artaxata, znajdującego się tuż przy położonym nad rzeką Araks mieście Artaszat w Armenii, odkrył unikatowy zabytek o niezwykłym znaczeniu dla historii tego położonego na Zakaukaziu kraju. Słuchajcie, jesteście w rejonie Kaukazu i tam znajdujecie jeden z najstarszych, bo on jest prawie, że tak jak ten kościół, który wam wcześniej przeczytałem, jest prawie tak datowany. Naukowcy z Armeńskiej Akademii Nauk oraz Westfalskiego Uniwersytetu Wilhelma w Münsterze odkopali pozostałości chrześcijańskiej świątyni, która, jak wykazało, pochodzi z IV wieku naszej ery, informuje portal Archeonews. Podstawowa część wiekowej budowli sakralnej została zbudowana na ośmiokątnym planie, przy czym dobudowane zostały do nich wydłużenia, które kościołowi nadały kształt krzyża. Tu jest lepsze wytłumaczenie, czyli macie ośmiokąt i po wydłużeniu takich czterech elementów dołożono i zrobiono krzyż na planie, czyli nie był to plan krzyża, tylko dołożono cztery elementy i zrobiono z tego krzyż, coś w rodzaju krzyża. Fakt odkrycia niezwykłego budynku ogłosił profesor Achim Lichtenberger z Westfalskiego Uniwersytetu Wilhelma w Münsterze. Określił to jako sensacyjny dowód potwierdzający obecność chrześcijaństwa w Armenii we wczesnym okresie istnienia i rozwoju tej współczesnej, największej religii świata. Armenia. Czy to nie jest dziwne, Armenia, że tam pierwsi chrześcijanie i tam pierwsze takie, no jeden z pierwszych kościołów. No, mógłbym tu wam też coś opowiedzieć. Mam przyjaciela, który jest Armeńczykiem, który przyjechał do Polski, aby pisać swoją rozprawę doktorską na Uniwersytecie Jagiellońskim wiele lat temu, ale tak się jego losy potoczyły, że zajął się interesami, zajął się biznesem, a od niego dowiedziałem się bardzo dużo na temat chrześcijaństwa armeńskiego, na temat tego, jak to chrześcijaństwo trafiło wraz ze swoją wędrówką, ze swoją misją światową właśnie do Armenii na samym początku chrześcijaństwa. Byłem zaskoczony, bo ja nawet nie bardzo wiedziałem, gdzie ta Armenia jest wtedy, to było lata temu. I ten mój przyjaciel opowiadał mi to, jak to z tym wszystkim było. I powiem wam ciekawostkę, o której wielu z was nie będzie wiedzieć. To, co wiem od niego. Mianowicie w Armenii Po armeńsku pisane są najstarsze tłumaczenia, albo może to są oryginały, bo nikt tego tak naprawdę nie jest w stanie powiedzieć. Teksty Pisma Świętego, różnych ksiąg. I jak dotąd nikt nie odważył się, żeby z tego ich oryginalnego języka armeńskiego przetłumaczyć je na współczesny język europejski, żebyśmy mogli porównać, co zawierają te najstarsze teksty, jakie są różnice między tym, co nam do wierzenia obecnie podają, a tym, co w Armenii znajduje się. I on mi to opowiadał jako ciekawostkę, że nikt się jeszcze nie znalazł, a te teksty są ogólnodostępne i można je bez problemów, ci, którzy zawiadują muzeami w Armenii, są otwarci na to wszystko, na świat, na wiedzę. Też opowiadał mi, w jaki sposób doszło do oddzielenia Armenii, bo Armenia w 1300, nie wiem którym, początek to był, nie 1300, tylko to był 300 któryś rok. No powiedzmy, że to był 300, 301, 302, mniej więcej tak. Z tego co pamiętam, przyjęła chrześcijaństwo jako państwo, jako monarcha przyjął chrześcijaństwo tamtejszy i w 300 roku z ogonkiem Armenia była krajem chrześcijańskim, całkowicie chrześcijańskim, tak na legalu, jakbyśmy to powiedzieli. Tak. Wiecie, Armenia to ten kraj, gdzie podobno wylądowała Arka Przymierza, tam gdzie jest na górze Ararat, wiecie, tam podobno są jej szczątki. Ale nie byłem, więc nie będę tutaj wam gdybał ani opowiadał o tym. Ale jeszcze opowiem wam też taką ciekawostkę, którą znam od mojego przyjaciela, mianowicie o winie. Wino. Bo to było tak, że oni wiedzą tam w Armenii, że na tym Araracie jest ta Arka Przymierza, te szczątki tej arki na tej samej górze. I na równinach Araratu, pod tą górą, chyba nawet wulkaniczna to jest góra, ale nie jestem taki do końca pewien. W każdym razie uprawia się tam winogrona, winorośl. I te winogrona są specyficzne, bo są to odmiany, najstarsze na świecie znane odmiany, takie bazowe. I ten szczep taki główny, najstarszy, nazywa się szczep Areni. Tak się to nazywa, Areni. Być może stąd Armenia, nie wiem. W każdym razie ten szczep nazywa się Areni i jest to najsłodsze, jest to winogrono, szczep winny, który ma największe stężenie cukru ze wszystkich szczepów winogronowych znanych. I ciekawostka jest taka, że ten szczep, jeżeli przeniesie się go w inne miejsce, na inną plantację, w inny rejon świata, Już nie jest taki słodki. Nie ma tej swojej zdolności cukrowej. To tak, co sobie przypominam. Tam jeszcze wiele ciekawych rzeczy opowiadał mi o tym swoim kraju, Armenia. Armenia. Spacyfikowana, zmasakrowana przez jednobratnią religię. Miliony ludzi wyrżnięto, wymordowano. Część uciekło. Powiedział mi też jeszcze bardzo ciekawą rzecz. Takie stare ich powiedzenie, porzekadło, że gdy urodził się Armeńczyk, wówczas Żyd zapłakał. Armeńcy są najbardziej utytułowanym handlowo narodem świata. Oni tak uważają. I ja robiłem z tym moim przyjacielem interesy i chcę wam powiedzieć, że jest to tak dziwne. Tam nie robi się interesów z nimi na zasadzie, że idziecie. Oczywiście możecie iść, coś kupić, możecie dokonać targu, ale oni, zanim nastąpią interesy z nimi, oni chcą was poznać i pozwalają poznać ich kulturę, aby nastąpiła pewnego rodzaju relacja między sprzedającym a kupującym i ta relacja, aby utrzymywała się przez wiele lat, aby ta relacja opierała się o wzajemnym zaufaniu. Wówczas nie trzeba podpisywać żadnych umów, żadnych cyrografów. Ja akurat robiłem interesy z tym moim przyjacielem, wtedy jeszcze nie przyjacielem, bo jeszcze wtedy dopiero poznawaliśmy się, obuwnicze, więc trwało to latami. I mimo iż on już zajął się zupełnie innym biznesem, zupełnie inną branżą, tak od czasu do czasu zadzwoni, nieraz ja zadzwonię do niego, on już jest w Polsce, już w tej chwili ma obywatelstwo polskie. I powiem wam, jest to bardzo takie bardzo przyjemne. Robienie takich interesów jest po prostu przyjemnością. To nie jest złapanie jelenia i obdarcie go ze skóry. To jest nawiązywanie kontaktów kulturowych, któremu przy okazji towarzyszy zrobienie dobrego interesu. To tak. Co jeszcze wam chciałem powiedzieć? To wam przeczytałem o najstarszym kościele świata. Kościół. Jak kości. Dobra. To tyle. Dzisiaj już nie będzie dłużej. Wystarczy. Wystarczy. Żebym znowu gdzieś kogoś niechcący nie obraził, albo żebym się nie sfrustrował, tak jak wczoraj, nie? No dobrze. Życzę wam, jak zwykle, miłego dnia. I wszystkich pozdrawiam.